Cześć, Norbert z tej strony, witam na kanale Startuj A I. Pewnie znasz to uczucie. Gadasz do czatu G P T, do Claude'a, Gemini albo do jakiegoś innego A I, prosisz o coś, a dostajesz, no powiedzmy delikatnie, niezupełnie to, o co Ci chodziło. Dziś pokażę Ci, jak zacząć gadać z A I tak, żeby w końcu robiło dokładnie to, co chcesz. Koniec frustracji, nerwów i tracenia czasu. Ale mam dla Ciebie coś jeszcze lepszego. Za dwa dni, czyli w środę, startujemy ze społecznością Startuj A I, gdzie przygotowaliśmy dla Was naszą autorską bibliotekę promptów, gdzie po zadaniu pytania, na przykład potrzebuję promptu do newslettera, podaj mi, jak najlepiej go napisać, dostaniesz odpowiedź z gotowym szkieletem promptu, gdzie wystarczy, że podstawisz tylko swoje dane i voilà. Także serio zachęcam do dołączenia do darmowej społeczności już od środy i będziemy o tym informować w naszym newsletterze, więc zachęcam do zapisu, no i subskrypcji kanału, bo mamy dla Was przygotowane jeszcze więcej smaczków. No ale zaczynamy już z filmem. Prompt engineering brzmi mądrze, ale też wymyślnie. Jednakże to tak naprawdę po prostu sztuka pisania dobrych poleceń dla sztucznej inteligencji. Tyle. Pomyśl o tym w ten sposób. Masz takiego super inteligentnego stażystę, ale jednak jest on trochę dziwny. Wie wszystko, co jest w internecie, dosłownie wszystko, ale kompletnie nie ma kontekstu. Nie wie, kim jesteś, co robisz, czego tak naprawdę potrzebujesz. To tak jakby stażysta, który jest pierwszy dzień w pracy w nowej firmie, tylko że on każdy dzień traktuje jako pierwszy dzień pracy w tej firmie. Dlatego zawsze musisz mu powiedzieć dokładnie, co ma robić. Krok po kroku. Nie możesz zakładać, że on się domyśli. Nie ma na to szans. Nic o tobie nie wie, ani o twojej firmie i nie ma co się oszukiwać. Często właśnie piszemy tak do A I. Byle jak. Rzucamy jakieś hasło i liczymy na cud. Jak mówił jeden z gości z Anthropic, czyli tych od Claude A I, czasem piszesz polecenie, dajesz je człowiekowi i nawet człowiek do końca nie wie, o co chodzi. To jak ma to wiedzieć A I, które nie ma twojego doświadczenia, twoich emocji, twojej intuicji? No dobra, ale po co ci to? Po co uczyć się sztuki promptowania? Bo różnica między słabym a dobrym promptem jest jak niebo a ziemia. Serio. Zobacz sam. Możesz napisać: stwórz mi plan marketingowy dla nowej firmy stosującej rozwiązania A I. No i co? Dostaniesz coś, co równie dobrze możesz usłyszeć o-, na Instagramie od gościa, który mówi ci, jak zarobić milion, ale bez konkretów. Ale możesz też napisać coś takiego. Opracuj pięcioetapowy plan marketingu cyfrowego dla startupu z siedzibą w Polsce, który wprowadza na rynek aplikację do budżetowania opartą na sztucznej inteligencji. Skoncentruj się na mediach społecznościowych i e-mail marketingu, dysponując budżetem w wysokości dwudziestu tysięcy złotych.
I widzisz teraz tą różnicę? To drugie polecenie daje A I konkretny kierunek, jasny cel i wytyczne. Dobry prompt to są konkretne rezultaty. To jest przede wszystkim oszczędność Twojego czasu i mniej siwych włosów. I właśnie to jest cała inżynieria. Precyzja, testowanie i dochodzenie do celu. No okej, ale jak pisać te lepsze prompty? I mam dla Ciebie tutaj kilka prostych zasad na start. Po pierwsze, iteruj i eksperymentuj. Serio. Rzadko kiedy pierwszy prompt jest idealny. To jest całkowicie normalne. Jednak z A I masz tą supermoc, że możesz wciskać reset ile razy chcesz. Próbować inaczej. Jeżeli coś nie działa, to zmienić jedno zdanie, dodać jakiś przykład, przeformułować zdanie, poprosić o odpowiedź w punktach. To jest jak rozmowa. Doprecyzowujesz, aż obie strony zrozumieją. I tutaj nie bój się próbować. To jest klucz. Po drugie, bądź krystalicznie jasny i konkretny. Zero niedomówień. Im więcej dasz A I kontekstu, tym lepiej. Na przykład, kim jesteś? Jestem właścicielem małej kawiarni. Do kogo piszesz albo tworzysz? Na przykład chcę stworzyć post na Instagram dla studentów. Jaki jest tego cel? Na przykład, żeby zachęcić ich do odwiedzenia lokalu w czasie sesji. W jakim formacie ma być wynik? Na przykład ma być krótki, chwytliwy tekst z emotkami, maksymalnie trzy zdania. Jaki ma być tego ton? Ton ma być luźny i zabawny. Nie zakładaj, że A I wie, co ty wiesz. Po prostu wyłóż kawę na ławę, jasno i prosto. I zobacz. Zakładając, że nasz pierwszy prompt to stwórz post na Instagrama, który promuje moją kawiarnię przy uniwersytecie, dostaliśmy coś takiego. No i nie ma tutaj fajerwerków. A uwierz mi, że sporo osób, szczególnie początkujących, właśnie w ten sposób gada z A I. A teraz nasz prompt, który stworzyliśmy. Mam fajny post, który rzeczywiście można użyć i oczywiście można dalej się z nim bawić i go dopracowywać, ale chcę Ci pokazać tą różnicę. Po trzecie, pomyśl o halucynacjach, które dostaje A I, gdy ma jakieś nietypowe zadanie albo jakieś dane do przerobienia. I możesz A I w pewien sposób pomóc, em, ostrzec je, podpowiedzieć mu na przykład, jeśli nie jesteś pewien odpowiedzi, napisz, nie jestem pewien odpowiedzi, ale oto co znalazłem, co przygotowałem. Albo jeżeli moje dane wejściowe są niekompletne, daj mi znać i poproś o ich uzupełnienie. I to daje Ci większą kontrolę nad tym, co się dzieje i co A I, nazwijmy Ci to, wypluje. Po czwarte, i to jest mega trik, zapytaj samo A I o pomoc. Serio. Jeśli dostałeś słabą odpowiedź, możesz zapytać. To tak jak z prawdziwym <laughs> stażystą. Gdyby zrobił coś źle lub nie tak, to byś mu o tym powiedział. Powiedziałbyś, co zrobił źle i co może poprawić. Zrób tak samo z A I. Ta odpowiedź nie jest dobra, co było niejasne w moim poleceniu, jak mogę przeformułować to zdanie, żebyś następnym razem lepiej zrozumiał, o co mi chodzi. I zdziwisz się, jak często samo A I Ci podpowie, jak je lepiej spromptować.
I widzisz, to naprawdę nie jest jakaś czarna magia, tylko dla wtajemniczonych. To trochę jak nauka obsługi nowego narzędzia czy nowego urządzenia. Musisz wiedzieć, jakich guzików używać i jak je naciskać. A jeśli chcesz więcej takich konkretnych wskazówek i przykładów, to koniecznie zasubskrybuj kanał Startuj A I i koniecznie kliknij też ten dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Bo serio, będziemy tu razem odkrywać potencjał A I krok po kroku. A jeśli chcesz wystartować już teraz, to pamiętaj, że w środę startujemy ze społecznością, gdzie będziemy razem uczyć się, jak ogarniać A I. I nie zniechęcaj się, jeśli nie masz wiedzy czy umiejętności, to jest całkowicie normalne. Każdy, kto dzisiaj wymiata, chociażby w promptowaniu, kiedyś gdzieś zaczynał i popełniał te same błędy. Także gwarantuję Ci, że jak tylko załapiesz podstawy, to zobaczysz, jakie to daje niesamowite możliwości. A teraz mam pytanie do Ciebie. Jaki jest Twój największy problem w dogadywaniu się z A I? Co Cię najbardziej frustruje? Które narzędzie przysparza Ci problemy? Napisz mi o tym w komentarzu poniżej. Chętnie poczytam. Może znajdziemy na to jakiś sposób w kolejnych filmach. Kto wie. Także czekam na Wasze komentarze, a w następnym odcinku porównamy sobie najpopularniejsze narzędzia A I i powiem Ci, za które warto płacić, a za które nie. Tymczasem dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!